Dzień dobry Państwu. Jako współorganizator tego wydarzenia i osoba w Unice, która jest odpowiedzialna za sprzedaż, za dystrybucję zewnętrzną, chciałbym bardzo serdecznie Państwu podziękować za tak liczne przybycie. Ta frekwencja jest naprawdę budująca. Jest mi niezmiernie miło. Chcę wykorzystać tę okazję, bo prawdopodobnie już drugi raz okazji, by podziękować, mieć nie będę. Także bardzo serdecznie dziękuję. Spotkaliśmy się z Pawłem tu przed Państwem, bo chcielibyśmy porozmawiać właśnie o tematyce ESG. Chcielibyśmy trochę ten temat wyciągnąć z zamrażarki, bo mam wrażenie, że on jest taki trochę uśpiony. To po pierwsze, poza tym mamy taką ambicję, aby spróbować przedefiniować trochę to ESG, bo mamy wrażenie, że jakby powszechny odbiór jest nieco inny, aniżeli powinien być, więc postaramy się to zrobić. Jest to temat bez wątpienia, czyli jakby zjawisko zrównoważonego inwestowania jest to tematyka, która wzbudza kontrowersje. Ja jako osoba odpowiedzialna za sprzedaż i pracująca też w terenie, niejednokrotnie miałem okazję się przekonać o tym osobiście, że nie zawsze rozmowy na temat funduszy ESG są przyjemne. Więc myślę, że w dużej mierze jest to pochodna tego, że ESG w tym momencie jest bardzo skrzywione na środowisko. Jest bardzo przekrzywione na środowisko zarówno na płaszczyźnie odbioru, jak i na płaszczyźnie polityki inwestycyjnej poszczególnych towarzystw. I w związku z tym przekrzywieniem chciałbym trochę uspokoić, że na temat sensowności dekarbonizacji nie będziemy rozmawiać, bo na to zabrakłoby nam czasu. To jest debata na kilka godzin, jeśli nie na kilka dni. Natomiast w związku z tym przekrzywieniem na środowisko, to chciałbym, Paweł, zadać tobie pytanie, z czego ono wynika? Dlaczego tak jest, że ESG to głównie środowisko?
Dzień dobry raz jeszcze. Chciałem tylko powiedzieć, zanim zacznę, że specjalnie wybraliśmy taki trochę bardziej kontrowersyjny temat na tą pierwszą część po obiedzie, żeby nie była potrzebna kawa, tak żeby się wszystkim ciśnienie trochę podniosło w kontekście tego wątku środowiskowego. Ale tak faktycznie jest, to znaczy ja sam mam takie odczucia, jak myślę o ESG, ale też tak jakby się każdy z Państwa zastanowił, też mi się tak wydaje, że tak trochę jest. Znaczy jak myślimy o ESG, generalnie myślimy o środowisku. To jest dobre oczywiście, tak? Natomiast zwróćcie Państwo uwagę, nawet na naszej prezentacji, tej tytułowej, pojawił się zielony listek. Jak fundusze, które mogą być uznane za fundusze z artykułu 8 albo 9 dostają ratingi, to są też zwykle jasno albo ciemnozielone listki, albo w ogóle jasno i ciemnozielony kolor. On się kojarzy ze środowiskiem i to jest słuszne, tylko zwracam uwagę właśnie na to, że w ESG są jeszcze dwie literki, S i G. Natomiast z czego wynika to skrzywienie Na E? Wydaje mi się, że z tego, że najprościej w początkowym etapie rozwoju i myślenia ESG i wdrażania implementacji, które dotyczą ESG, najprościej było zebrać, badać i promować dane właśnie związane ze środowiskiem. Stąd chyba to E wtedy, kiedy o ESG myślimy.
Pan Robert na wstępie był uprzejmy wspomnieć o tym, że na hasło ESG często marszczą się niektórym osobom czoła. Trochę tak jest i trochę pozostając w tym temacie kontrowersji, to chciałbym podjąć podczas tej naszej rozmowy kilka takich obiekcji, które pojawiają się w momencie, kiedy spotykam się z doradcami, z przedstawicielami podmiotów dystrybucyjnych. Jedną z takich obiekcji jest to, że mamy do czynienia z słabszymi wynikami funduszy ESG względem tych z obszaru tradycyjnych, z tradycyjnych obszarów i niezielonych branż. Czy mógłbyś, Paweł, to skomentować?
No tutaj chyba musimy wrócić właśnie do tego skrzywienia na E i do początków ESG w ogóle i wprowadzania ESG na rynek. W związku z tym, że najprościej było zacząć od funduszy promujących ideę ESG, a jeśli już mamy coś promować i coś ma się nam kojarzyć z ESG, to najłatwiej było tworzyć fundusze związane z odnawialną energią. Chcąc, nie chcąc, stworzyliśmy sobie taki wąski zakres inwestycyjny, który bardziej, szczerze powiedziawszy, przypomina fundusze sektorowe i ich zachowanie, tak? Czyli fundusze specyficzne, które potrafią się bardzo dobrze zachowywać w określonym okresie czasu, ale potrafią też zachowywać się bardzo źle. Innymi słowy, mają bardzo dużą, bardzo dużą zmienność. I tak trochę z tymi funduszami ESG, a tak naprawdę funduszami odnawialnej energii było. Warto spojrzeć sobie na to, jak prezentuje się indeks, który zbiera tego rodzaju spółki, czyli S&P Global Clean Energy. To był indeks, czy to jest indeks, który osiągał gigantyczne stopy zwrotu w roku 2020. Wtedy, kiedy ta pierwsza fala zachwytu nad ESG była bardzo duża. Natomiast fakt jest taki, że przez 4 kolejne lata na spółkach konkretnie z tego sektora zarobić się nie dało już tak dużo, o ile w ogóle. I to chyba trochę tłumaczy właśnie takie, powiedziałbym, pierwsze negatywne skojarzenia z inwestowaniem w fundusze, które posiadają akronim ESG.
A jak odniesiesz się do argumentu w postaci <clears throat> cyklicznie pojawiających się nowych regulacji, które komplikują oferowanie funduszy ESG?
Jeśli chodzi o regulacje, to wydaje mi się, że w kontekście regulacji dotyczących ESG To ich natłok, on nie różni się chyba jakoś szczególnie od coraz to nowych regulacji, które dotyczą czy to dystrybucji, czy to w ogóle rynku kapitałowego jako całości. Fakt jest jednak taki, że w przypadku ESG musi zadziać się kilka czynników, zanim w ogóle będziemy mogli mówić o tym, że świadomie tworzymy i budujemy strategie inwestycyjne. Bo żeby zbudować strategię inwestycyjną funduszu ESG, to jakby poza regulacjami to jeszcze musi być ta warstwa danych, tak? Tutaj w jednej z wcześniejszych wypowiedzi ten wątek też był podnoszony, że bardzo trudno jest oczekiwać od spółek, tych lokalnych to już prawie wcale, ale nawet globalnych, że będą chciały publikować dane, do których jakby nie są zmuszone regulacyjnie, ale też do których nie są przyzwyczajone. I to zajmuje lata, zanim wypracujemy sobie standard, czy zostanie wypracowany jakiś standard, który w ogóle pozwoli nam na porównywanie tych samych danych, które publikuje spółka A i spółka B. A ponieważ to zajmuje bardzo dużo czasu, no to jeśli w międzyczasie pojawia się nowa regulacja, a spółki jeszcze, czy cały rynek nie zdążył zaimplementować tej poprzedniej, no to to jest na pewno wyzwanie.
A teraz jeszcze taki argument o dużym nacechowaniu emocjonalnym, może nieco mniej zaawansowanym merytorycznie. Natomiast pojawiają się opinie, że to była chwilowa moda, a wojna w Ukrainie, bym powiedział, w sposób drastyczny zweryfikowała tę modę.
To jest takie spojrzenie, wydaje mi się, jak na każdego rodzaju fundusze, które z taką modą czy z trendem są związane i były. I takich pewnie przykładów moglibyśmy sobie tutaj dużo, dużo wymyśleć, tak? Nie wiem, fundusze inwestujące w spółki z sektora budowlanego, fundusze Ameryki Łacińskiej w okresie, kiedy były Mistrzostwa Świata w piłce nożnej. Jakby wiele pewnie takich przykładów jest i do tego samego worka wrzucamy ESG i wydaje mi się, że jakby w tym pierwszym etapie rozwoju idei ESG na rynku kapitałowym pewnie jest w tym dużo prawdy, no bo mieliśmy, tak jak zresztą sam już o tym powiedziałem, tak? Byliśmy bardzo mocno skoncentrowani na środowisku, a w ramach tego środowiska, bo to jest też bardzo szerokie pojęcie, natomiast w ramach tego środowiska, chcąc nie chcąc, wepchnęliśmy się w spółki związane z odnawialną energią, więc w tym pierwszym etapie tak, to pewnie był efekt mody. Zresztą, szczerze powiedziawszy, jeśli tego rodzaju spółki potrafiły przez rok zarobić 400%, no to też nie ma się co dziwić. Ta moda sama z siebie się pojawiła.
No nie ma co się dziwić.
Szczerze powiedziawszy, jakikolwiek inny sektor nie zrobiłby takich wyników, pewnie by tak było. Natomiast mi się wydaje, że jesteśmy teraz w przededniu drugiego etapu, kiedy kiedy już minął ten trend, czy ta moda związana, albo ten popyt na coś, czego może nie do końca rozumiemy, ale ma fajne stopy zwrotu, więc warto kupić, tylko kiedy jakby świadomie zaczniemy do tego ESG jako fundusze, jako dystrybutorzy, jako klienci podchodzić.
No bardzo liczymy, że to pójdzie w tą stronę. Przez światowy rynek funduszy ESG, szczególnie w okresie wojny, przetoczyła się duża fala umorzeń. Jak pod względem aktywów wygląda ten rynek ESG na świecie obecnie?
To szczerze powiedziawszy, to nie jest jakiś gigantyczny kawałek tortu na dzisiaj, który można by wykroić. On, prawdę powiedziawszy, tak na grubych liczbach to mniej więcej odpowiada temu, co obserwujemy lokalnie. Natomiast mamy bardzo duże różnice, jeśli chodzi o poszczególne kontynenty. Tematyka ESG z racji tego, jakby gdzie powstały te regulacje, jest bardzo silna i bardzo mocna w Europie.
No nadmienię, że ponad 70% łącznej liczby funduszy jest w Europie właśnie.
Tak, a patrząc po aktywach podejrzewam, że jeszcze więcej. Natomiast no jakby dużo mniejsze zainteresowanie tego rodzaju rozwiązaniami było w Stanach, a jeszcze teraz w okresie, w którym zwłaszcza te spółki związane z energią odnawialną zachowują się dużo słabiej, no to właśnie w Stanach obserwujemy bardzo duże odpływy kapitału z tego rodzaju funduszy, które są równoważone napływami do funduszy europejskich.
No ta duża ilość funduszy w Europie ESG no jakby moim zdaniem generuje takie pytanie, nasuwa się takie pytanie, czy nie jest przypadkiem tak w Europie, że nieco na wyrost jest ten akronim używany w przypadku tych europejskich funduszy? Bo pewnie zakładam, że może być znaczna część takich funduszy, które właśnie z tymi trzema kryteriami mogą mieć mniej wspólnego niż więcej. Więc pytanie, czy to zjawisko greenwashingu, bo to zjawisko właśnie doczekało się takiej nazwy, mianowicie greenwashingu, nie jest właśnie mocniej zauważalne w Europie, aniżeli na świecie.
No, na pewno z racji popularności tych funduszy w Europie ono będzie dużo, dużo bardziej dostrzegalne, ale ja zwracam uwagę na to, że mówimy o europejskich funduszach albo inwestorach z Europy, ale spółki, w które te fundusze inwestują, one nie są europejskie, tak? Bo mówimy o globalnych spółkach. Natomiast jeszcze jedna taka dygresja na boku a propos tego bardzo mocnego skoncentrowania się na środowisku, jak mówimy o ESG, to sam fakt greenwashing po polsku to chyba ekościema, tak? I też mamy znowu kolejny dowód na to, że jakby wszyscy zawsze kojarzymy to ze środowiskiem, tak? W czasie, gdy jakby ta warstwa społeczna i zarządcza w ramach ESG też jest bardzo istotna. W kontekście tego greenwashingu to <clears throat> ja jestem akurat dość dużym optymistą, to znaczy wydaje mi się, że wraz z odejściem tej pierwszej fali zainteresowania, gdzie każdy chciał być zielony, każdy chciał być ESG, każdy chciał pokazać, że jakby te wartości są mu bliskie, bo czuł, że można na tym zarobić dużo. Na pewno tego rodzaju praktyki były dość powszechne. Teraz wydaje mi się trochę mniej, zwłaszcza że też na poziomie regulacyjnym bardzo, bardzo silnie zwraca się na to uwagę. To, co jeszcze jest istotne, tak żeby jakby spojrzeć na to trochę z perspektywy tworzącego produktu, tak, czy zarządzającego funduszem, to też bardzo istotna jest też rozpoznanie i taki, powiedziałbym, odejście od szarości, jeśli chodzi o regulację i dostęp do danych, tak, bo bardzo trudno jest udowodnić, że coś nie jest greenwashingiem w momencie, kiedy mówimy o tym, że chcemy coś promować, albo że się nam wydaje, albo że w naszej ocenie to jest fajne, dobre dla, nie wiem, dla środowiska i dla społeczeństwa. A zupełnie inaczej jest, kiedy przechodzimy już na taką twardą warstwę danych, tak? Mówimy, że inwestujemy w spółki tego rodzaju, które emitują tyle dwutlenku węgla, jesteśmy w stanie to zmierzyć, te spółki to podają. Tak mówimy, że inwestujemy w spółki, które dbają o równouprawnienie, jesteśmy w stanie podać takie dane. To jest już zupełnie inny moment. Wydaje mi się, że też w takiej dyskusji z regulatorem jesteśmy w stanie udowadniać, że faktycznie to spektrum spółek, które wybieramy, jest lepsze pod jakimś względem w kontekście tych wartości ESG, o których mówimy, niż taka przeciętna spółka z szerokiego indeksu.
To chciałbym, abyśmy przenieśli się na chwilę na nasz rodzimy rynek funduszy ESG. W liczbach on wygląda następująco. Takich funduszy mamy 62, z łącznej oferty ponad 2000. Jest to udział na niecałe 3%. Pytanie do ciebie jest następujące. Czy uważasz, że to jest optymalna liczba, czy jest jakaś perspektywa, żeby ilość tych funduszy się zwiększała na przestrzeni najbliższych kwartałów czy lat?
No wydaje mi się, że pomimo tego, że Polska leży w Europie, to zainteresowanie tego rodzaju rozwiązaniami w Polsce na pewno jest mniejsze niż w Europie, zwłaszcza w Europie Zachodniej. Więc wydaje mi się, że tej przestrzeni no pewnie nie będzie więcej niż tak relatywnie w stosunku do tego, co obserwujemy globalnie. Natomiast pewnie same fundusze będą się trochę będą zmieniać swoją politykę i jakby swoje podejście, bo coraz trudniej będzie funduszom dodawać sobie właśnie akronim ESG albo nazywać się funduszem zrównoważonym, no bo trzeba będzie po prostu spełnić coraz więcej, coraz więcej obowiązków.
Z aktywami generalnie jest bardzo podobnie. Te 6,5 miliarda, które były na prezentacji, stanowi niecałe 2%. Więc skoro twoje zdanie na temat ilości funduszy jest takie, to zakładam, że Zakładam, że z aktywami jest podobne, tak? Czyli też nie widzisz perspektyw na to, żeby jakoś mocno one rosły.
Znaczy, wydaje mi się, że to jest też tak, że ja przynajmniej mam takie odczucie, że to jest taki temat, który może w kontekście poszczególnych generacji albo różnych generacji jest też jakby ma różną wartość, tak? Tutaj w ramach panelu dyskusyjnego, dla mnie przynajmniej osobiście, bardzo silnie wybrzmiało takie jakby stwierdzenie, że dla tego młodszego pokolenia, nazwijmy to tego pokolenia krypto, które ma smartfona, smartwatcha i smart home, tak? I wszystko ma smart, to jakby te fundusze nie są jakby atrakcyjne, tak? Ale to jest jakby moim zdaniem to samo pokolenie, które akurat, dla którego akurat te wartości ESG są chyba bliższe niż tak średnio statystycznie dla przeciętnego człowieka.
To teraz chciałbym, abyśmy się przenieśli na podwórko naszego towarzystwa, bo od 2 sierpnia w wyniku zmian w polityce inwestycyjnej dwa nasze subfundusze z oferty, mam tu na myśli UNIQA Akcji Europejskich ESG oraz UNIQA Globalny Akcji Walutowy, stały się funduszami zgodnymi z artykułem 9 SFDR. No ja tu może powiem dokładnie, jakie rozporządzenie chodzi. Jest to rozporządzenie w sprawie ujawniania informacji związanych ze zrównoważonym rozwojem w sektorze usług finansowych. Tym samym te fundusze stały się funduszami tak zwanymi ciemnozielonymi. I chciałbym, żebyś powiedział uczestnikom, skąd pomysł na tą zmianę, dlaczego taka zmiana?
Przede wszystkim jakby nam ta idea ESG jest jakby bliska już od jakiegoś czasu i wprowadziliśmy do oferty jeden z tego rodzaju funduszy, który wcześniej był funduszem jasnozielonym, teraz go przekształciliśmy na fundusz ciemnozielony. Po pierwsze dlatego, żeby dalej móc jakby używać akronimu ESG, bo to jest dla nas ważne. Po drugie dlatego, że mi osobiście wydaje się, że będąc funduszem z artykułu 9 dużo łatwiej jest udowodnić, że faktycznie fundusz inwestuje zgodnie z ideologią ESG, bo tu już nie mówimy o marketingu, tak? To nie jest subiektywna ocena nasza, czy coś nam się wydaje, że jest, że promuje tego rodzaju wartości, czy nie, tylko mamy tutaj już za tym jakby konkretne i solidne wyliczenia, dodatkowe raportowanie i tu każdy jakby z naszych klientów będzie mógł się też do tego odnieść.
Dobrze, a myślę, że to jest właściwy moment, żeby trochę rozprawić się z tym, co oznacza, że fundusz jest zgodny z artykułem 8, a co oznacza, że jest zgodny z 9, bo wydaje mi się, że to może być dosyć niejasne. Prosiłbym cię o jasne zdefiniowanie różnic.
No, fundusz z artykułu 8 promuje jakieś wartości związane z ESG. Fundusz z artykułu 9 Dąży do celu zrównoważonego rozwoju, jednego z wylistowanych celów, no i jakby w związku z tym ma obowiązki raportowe, żeby cyklicznie, tak samo jak fundusze raportują swoje sprawozdania finansowe, żeby cyklicznie spowiadać się inwestorom, jak on ten cel realizuje. Oczywiście cel jest zdefiniowany, ten cel można sobie różnie zdefiniować i to też jakby na to zwracam uwagę. Wydaje mi się, że to jest też jakby bardzo istotne, że pod pojęciem ESG naprawdę może wbrew temu, z czym zaczęliśmy, tak? Jak zaczęliśmy naszą rozmowę, to pod pojęciem ESG naprawdę może kryć się wiele różnych rozwiązań. No i my sobie ustaliliśmy konkretne cele środowiskowe, ale też nie tylko środowiskowe, bo też cele społeczne, w które jakby wierzymy i będziemy, jakby wierzymy to, że jakby nasz portfel i będziemy dbali o to, żeby ten portfel te cele spełniał. No i to wydaje mi się, że to jest ta główna różnica pomiędzy ósemką i dziewiątką.
Okej. To, o czym mówiłem wcześniej, że w ofercie polskich towarzystw jest 62 fundusze ESG, to warto dodać, że tych ciemnozielonych jest 8. My będziemy wśród tej ósemki z naszym funduszem. Też warto zauważyć, że fundusze ESG oferowane przez polskie towarzystwa to są fundusze, które są master feederami albo funduszami funduszy. Chciałem zapytać właśnie, z czego wynika, że taka charakterystyka tych funduszy jest?
No akurat te dwie nasze strategie to będą strategie, gdzie będziemy inwestować bezpośrednio, więc to jest też, wydaje mi się, nowość, która na polskim rynku się pojawi. A te różnice, czy to podejście związane z tym, że w przypadku dziewiątek pojawiają się głównie fundusze funduszy albo fundusze typu master feeder, czyli tak naprawdę zapakowanie zagranicznego funduszu, wynika z tego, o czym tu już była wcześniej trochę mowa. Wydaje mi się, że bazując na naszym doświadczeniu, bo jakby naprawdę całkiem sporo czasu zajęło nam wymyślenie strategii, która będzie sensowna i atrakcyjna dla klientów. Mieliśmy też próbę i podejścia zmierzenia się z polskim rynkiem, z polskimi instrumentami. I wydaje mi się, że na bazie naszego doświadczenia, które się nam udało zebrać, bardzo trudno byłoby, o ile w ogóle jest to możliwe, żeby stworzyć fundusz inwestujący w polskie aktywa, który mógłby być funduszem z artykułu 9. Stąd też te fundusze, które się na rynku pojawiają i są funduszami ciemnozielonymi, to są najczęściej fundusze, które są oferowane przez duże grupy kapitałowe, które akurat mają też, które też działają w Polsce. No i jakby w ten sposób te fundusze się w Polsce pojawiają. Akurat w naszym przypadku jest tak, że my mamy już dość długą tradycję bezpośrednich inwestycji akcyjnych za granicą, za Odrą, Mówiąc inaczej. I no, z tej perspektywy nam udało się stworzyć dwa rozwiązania zagraniczne. Jeden inwestujący w Europie Zachodniej, drugi globalny, no, które będą inwestować bezpośrednio i będą mogły być właśnie funduszami spod artykułu 9.
Okej, dziękuję ci za tę odpowiedź. Paweł, jak takie pytanie trochę od kuchni do ciebie jako osoby zarządzającej. W jaki sposób my w swojej polityce inwestycyjnej będziemy walczyć z greenwashingiem? Jakich będziemy używać do tego narzędzi?
No przede wszystkim tak z perspektywy funduszu, żeby walczyć z greenwashingiem, to trzeba udowodnić, że ma się proces, że ten proces jest powiązany z ideologią ESG, no i że się tego procesu trzymamy. Więc po pierwsze wybraliśmy sobie takie spektrum geograficzne, które daje nam możliwość i komfort posiadania danych. Tak? To znaczy, to już jakby wspomniałem o tym, ale niech to wybrzmi jeszcze raz. Znaczy, bez danych o spółkach nie bylibyśmy w stanie stworzyć, a przede wszystkim udowodnić tego, że robimy coś zgodnie z celem, który sobie postanowiliśmy. A za ten cel po pierwsze wzięliśmy sobie stworzenie takiego portfela, który byłby portfelem spółek zgodnym z porozumieniem paryskim, tak, czyli dążących do redukcji emisji zgodnie z tym porozumieniem. A po drugie w ramach celów społecznych no też sobie wylistowaliśmy jakby kilka dla nas istotnych. No i teraz jak udowodnić, że faktycznie tak się dzieje? Posiadając dostęp do danych o bieżących, ale przede wszystkim prognozach, prognozowanych emisjach tych spółek, posiadając dostęp do budżetów dla poszczególnych sektorów, bo takie budżety zostały w ramach porozumienia paryskiego stworzone, jesteśmy w stanie sobie na bieżąco przeliczać, jak ten nasz średni portfel wygląda pod względem emisji i czy on jest nad czy pod tą oczekiwaną trajektorią schodzenia z emisjami. To po pierwsze, a po drugie, w przypadku tych pozostałych wartości, korzystając z danych no, naszego głównego dostawcy, zdecydowaliśmy się na jednego dostawcę danych, ze względu też na to, żeby nie mieć problemów z porównywalnością danych, to też jesteśmy w stanie tego rodzaju kryteria ocenić. Jeśli chodzi o tą porównywalność, to jest to też jakby bardzo istotne, bo zakładając nawet jakby dobre intencje wszystkich, to ze względu na początkowy etap rozwoju ESG bardzo często jest tak, i to już też jakby tego doświadczaliśmy, że dwóch dostawców ratingów ESG potrafi nadać ocenę tej samej spółce na bardzo wysokim poziomie, ale to jest ocena oparta o zupełnie różne kryteria.
Paweł, chciałbym poprosić cię teraz o trochę mięsa, a mianowicie kilka najbardziej absurdalnych przykładów greenwashingu, z jakimi się spotkałeś.
Taki pierwszy z lokalnego podwórka, który przychodzi mi do głowy, <clears throat> korzystając tutaj z żartu jednego z kolegów, który jest obecny na sali. Usłyszałem kiedyś, że w Polsce ESG to tłumaczy się energetyka, surowce, górnictwo. I to jest właśnie jakby najbardziej absurdalny przykład tego, jak można rozumieć ESG, ale nawet oficjalny dostawca benchmarków w Polsce w swoim czasie publikował indeks, który miał akronim ESG i też tam spółki, no, które ciężko uznać, że są spółkami niskoemisyjnymi, występowały jakby w bardzo dużym stopniu. To oczywiście jest bardzo silnie powiązane ze strukturą gospodarki, z tym, jak ona wygląda. Tak? No, skoro mamy taką, a nie inną energetykę, no to jakby jest to istotny sektor gospodarki, to ciężko oczekiwać, żeby w szerokim indeksie tych spółek nie było. Więc kraje takie jak Polska no, mają problem, tak, żeby stworzyć sobie jakby solidne, zwłaszcza że no, tych spółek, spółki nowe jakby z innych innowacyjnych sektorów pojawiają się, ale no nie ma ich aż tyle, żeby stworzyć z nich sensowny indeks. To tak jakby z perspektywy funduszy patrząc. Natomiast no, takim klasycznym przykładem też, o którym się mówi na poziomie spółek, to jest też taki przykład, w którym, nie wiem, dostajesz fakturę w PDF-ie pod pozorem tego, że spółka no, chce być spółką uznawaną za dbającą o środowisko, podczas gdy tak naprawdę chodzi tylko i wyłącznie o redukcję kosztów.
Okej, to ja uważam, że ta tematyka ESG na tyle, no nie chcę powiedzieć wygasła, ale na tyle została zamrożona, że jeśli byśmy teraz pofatygowali się za obieg i zapytali przechodniów o rozwinięcie tego skrótu, to być może więcej osób powiedziałoby, że to jest początek numerów rejestracyjnych z jakiejś miejscowości w województwie łódzkim w okolicach Zgierza. To tak trochę żartując. Jeszcze Paweł, kończy nam się czas, więc chciałbym jeszcze, żebyśmy podsumowali sobie tą dwuetapowość, bo wspomniałeś o tym, że mieliśmy do czynienia z pierwszym etapem, teraz czeka nas prawdopodobnie drugi etap i chciałbym, żeby to wybrzmiało. Czyli ten pierwszy etap to było pokłosie mody, a teraz mamy nadzieję wszyscy, że to będzie jednak trochę inne podejście do tematyki ESG.
To znaczy moim zdaniem sukcesem tego drugiego podejścia będzie stworzenie takich funduszy, które będą tożsame co do swojej charakterystyki, czyli co do stóp zwrotu, ryzyka odchyleń standardowych, z funduszami, które no, nie są funduszami ESG, natomiast dadzą klientowi, inwestorowi nie obietnicę wyższych stóp zwrotu, czy nie obietnicę podążania za modą. One dadzą obietnicę dokładnie tego samego, tylko dadzą możliwość wyboru tego, że jeśli ktoś się identyfikuje z tego rodzaju wartościami, które kryją się pod pojęciem ESG, no to po prostu będzie miał możliwość właśnie za tymi wartościami podążać dokładnie w taki sam sposób, w jaki będą podążać klienci, ci, którzy po prostu się z tymi wartościami nie identyfikują.
Czas nam się skończył. Bardzo serdecznie, Paweł, ci dziękuję za rozmowę, a Państwu za uwagę.